Dzisiaj na stadionie miejskim w Pieszycach, na stadionie M K S Pogoń Pieszyce organizujemy dość duże wydarzenie, bo jest to międzynarodowy turniej Run Archery, który składa się z trzech odrębnych jakby konkurencji. Już rano rywalizowaliśmy w Mistrzostwach Dolnego Śląska dzieci i młodzików, już pierwsze medale już za chwilkę będziemy rozdawać. Dodatkowo czeka nas ogólnopolski turniej Run Archery oraz na koniec już międzynarodowa batalia najlepszych. Jest to sport Run Archery, jest to łuczniczy biatlon, on jest bardzo zbliżony do tradycyjnego biatlonu, przy czym biegniemy normalnie na naszych nogach bez użycia nart, a strzelamy z łuków. Dzisiaj mamy kategorie, trzy kategorie dla dzieci, Apacz, młodzik młodszy i młodzik. Dodatkowo mamy kategorię Open dla dorosłych i w ogólnopolskim turnieju Run Archery oraz w tym międzynarodowym. Łącznie mamy około trzydziestu zawodników dzisiaj zgłoszonych. To jest na tyle niszowy sport, że te trzydzieści osób to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra frekwencja. Biorąc pod uwagę, że na przykład we wczorajszej rundzie Pucharu Trzech Narodów tych zawodników było dwudziestu, gdzie to jest już troszkę wyższa liga, to te trzydzieści osób, które mamy na listach, to jest naprawdę, naprawdę duży sukces, zwłaszcza że robimy tutaj to też pierwszy raz. Wiatr tradycyjnie oczywiście musi poprzeszkadzać trochę łucznikom, nie ma, nie, nie ma nigdy łatwej gry. Jednak mam nadzieję, że moi zawodnicy spiszą się dzisiaj jak najlepiej, wiedzą co robić w tym wietrze, więc liczymy na nabór medali. A specyfiką tego sportu jest na pewno i zdecydowanie trzeba być dobrym biegaczem. Tutaj nie ma, nie ma mowy, że ktoś, kto nie, nie biega, będzie osiągał sukcesy, zwłaszcza na tym najwyższym poziomie. No i dodatkowo trening łuczniczy obowiązkowy, no bo też musimy trafiać w te cele. Każdy nietrafiony cel to jest karna runda. I już te wyniki na, na najwyższym poziomie pokazują, że nawet jedna karna runda przy dwudziestu strzałach może decydować o tym, czy ktoś jest na podium, czy wypada z czołowej dziesiątki, więc, więc i bieganie, i strzelanie to są dwa podstawowe elementy, które musimy opanować. Dzisiaj na zawodach w barwach naszego klubu i w barwach Stowarzyszenia Wybieram Zdrowie mamy około dwudziestu zawodników. Zdecydowali się prawie wszyscy, którzy już mają poziom sportowy umożliwiający im na rywalizację, a łącznie już mamy sześćdziesięciu pięciu zawodników, którzy próbują swoich sił w łucznictwie. I może doczekamy się kiedyś pieszyckiego, bielawskiego czy dzierżoniowskiego mistrza świata czy mistrza olimpijskiego. Do dobrej wprawy sportowej potrzebujemy trenować minimum trzy miesiące. To pozwala nam opanować podstawy techniki strzelania. Wtedy już możemy startować w tych mniejszych zawodach. Jeżeli chcemy wejść na wyższy poziom, na przykład rangi Mistrzostw Polski, to już bardzo dużo zależy od talentu też. Minimum rok strzelania to na pewno. W przypadku biegania to kwestia też predyspozycji każdego z nas, ale myślę, że przy Run Archery, biorąc pod uwagę, że to jest niszowa, niszowa dyscyplina, warto jak najszybciej zdecydować się, przyjść na trening, spróbować swoich sił, bo bardzo łatwo o medal i bardzo łatwo też pojeździć na zawody międzynarodowe. Mamy pamiątkowe medale, mamy pamiątkowe statuetki, dodatkowo przygotowaliśmy dla każdych zawodników oczywiście szamę, na głodno ich nie puścimy.
Więc, więc rywalizujemy o to. W ogólnopolskim turnieju Run Archery dodatkowo rywalizujemy o nagrody pieniężne o łącznej puli dwa tysiące złotych. W międzynarodowym turnieju Run Archery jest ta pula nagród wynosi trzy tysiące złotych. Jeżeli ktoś chciałby spróbować swoich sił w łucznictwie, czy w bieganiu, czy w Run Archery, albo do Miejskiego Klubu Sportowego Pogoń, albo do Stowarzyszenia Wybieram Zdrowie. Trenujemy i w Bielawie, i w Pieszycach. Od września zaczynamy również treningi w Piławie Dolnej, więc tych miejsc, myślę, jest na tyle, że każdy sobie znajdzie odpowiednie dla siebie.
Dajesz, Szymon! Znowu ty!
Dobrze, jestem po ogólnopolskim turnieju Run Archery. Udało się wygrać. Pod domem jestem rodowitym pieszyczaninem, nawet z Rościszowa, więc z dumą mogłem reprezentować M K S Pogoń Pieszyce. Zrobiłem to, wygrałem u siebie w domu, spełniam wszystkie kryteria, żeby pojechać na Puchar Europy. Teraz tylko wszystko zależy od związku, czy na niego pojadę, ale pokazałem w tym roku klasę. Byłem na wszystkich start-, wszystkich zawodach, w których startowałem, byłem najlepszym Polakiem, to chyba pokazuje, że zasłużyłem na to. Biorąc pod uwagę, że pełnię tutaj podwójną rolę i organizatora, i zawodnika, to było bardzo ciężkie. Tak naprawdę dzisiaj musiałem, co jest mało profesjonalne, <laughs> nikomu nie polecam, ale czasami sytuację do tego nas zmuszałem. Rozgrzewkę przeprowadziłem w pięć minut, na serii treningowej oddałem trzy strzały, ale wystarczyło to. Wystarczyło to do tego, żeby dzisiaj pokazać klasę i pokonać drugiego zawodnika o, o blisko pół minuty, gdzie rywalizacja trwa tak naprawdę między pięć a sześć minut, więc, więc to jest pogrom.